Jesteście solą ziemi. Jesteście światłem świata. Jezus nie mówi, możecie być, będziecie, musicie, macie, powinniście być. Jesteście. Nie kiedyś. Ewangelia nie jest utopią. Są tu jacyś maturzyści? Nikt się nie przyzna teraz. Powtórka dla maturzystów. Utopia. Taki gatunek literacki, bardzo popularny, zwłaszcza w renesansie. Opis idealnego społeczeństwa, rządzonego i funkcjonującego według idealnych zasad. Oczywiście w idealnym miejscu. Utopia, od greckiego utopos, nie miejsce. Nie to miejsce, w którym jestem teraz. W pewnym momencie Ewangelii Jezus mówi do uczniów: Królestwo Boga wśród was jest. Ewangelia dzieje się tu i teraz. Ewangelia dzieje się dzisiaj, bo dzieje się mocą Boga. Nie jest trochę tak, że traktujemy Ewangelię jak utopię? Piękna jest Ewangelia. Mądra jest nauka Chrystusa. O, cudnie byłoby tak żyć. Gdybym tylko był bogatszy, zdrowszy, gdybym miał mniej zajęć, mniej kłopotów, gdybym trochę więcej znaczył, gdyby nie ten i taki akurat mąż, gdyby nie ta i taka akurat żona, rodzic, dziecko, szef, proboszcz, dyrektor w pracy. Obezwładniamy Ewangelię naszym gdyby. Jeśli sól utraci swój smak, powiedzcie mi, zdarzyło wam się, że wam sól w domu, w kuchni smak straciła? Co trzeba zrobić? Co się musi wydarzyć, żeby sól straciła smak? Nic. Po prostu bardzo długo musi dziać się nic. Bardzo długo ta sól musi leżeć nieużywana. Światło pod korcem, czyli pod garnkiem. Za czasów Jezusa źródłem światła były to albo lampki, albo świece. Postawcie świecę albo lampkę z żywym ogniem pod garnkiem. Nie trzeba być geniuszem z fizyki, żeby wiedzieć, co się za chwilę stanie.
Tak traci smak i gaśnie moc wiary. Ta moc, którą Chrystus nam daje w każdej modlitwie, w swoim słowie, w sakramentach, którą Ci dzisiaj, tutaj, teraz daje. Jest tylko jeden sposób, żeby tę moc obezwładnić. Nie używać jej. Nie sięgać po nią w codzienności. Schować wiarę pod garnek, bo to przecież prywatna sprawa. Nie dodawać tej soli do codziennych spraw, zajęć, kłopotów, decyzji. Wiara, tak jest, piękna rzecz. Niedziela w kościele, czasem w tygodniu jakieś nabożeństwo, czasem pielgrzymka, maturzyści przed maturą pojadą na Jasną Górę. A życie jest życiem. Jedyny sposób, żeby obezwładnić moc Boga, moc, której On dzisiaj Tobie i mnie chce udzielić. Nie sięgać po nią. Niech sobie leży ładnie zapakowana. Jak się używa soli? Jak się używa światła? Wpadacie do kuchni zjeść garść soli? Mój brat miał taki etap, jak był młodym człowiekiem, że w nocy chodził do kuchni podżerać. Kiedyś go przyłapałem na podjadaniu garściami cukru. Ale jakby się natknął na sól, to zdaje się, że tak półprzytomnie to robił, to pewnie by się szybko obudził. Soli się nie je garściami. Soli się dodaje po trochu. Zadaniem soli nie jest nakarmić człowieka. Zadaniem soli jest dodać smaku, wydobyć smak tego, co spożywamy. Sól nie jest celem, jest środkiem. Tak samo ze światłem. Nie zapalamy światła w domu, żeby się w nie wpatrywać. Zapalamy światło, żeby się nie potknąć, żeby widzieć, co jest wokół nas, żeby móc pracować. Jesteś solą, jesteś światłem. Nie chodzi o ciebie, ale o Królestwo Boga, które ma się stać widoczne. Bo ono jest wśród nas. Nie, nie ja mam błyszczeć i być podziwianym. On ma być widoczny. Poprzez moje czyny, poprzez moje słowa. Mam czynić Boga widocznym, Boga, który już jest obecny w świecie. Aby ci, którzy są wokół mnie, widzieli i chwalili Ojca. Każdy z nas miał pewnie taki etap w życiu, że szukał dowodów na istnienie Boga. Zadawał sobie pytanie, czy, są, czy jest jakiś dowód na istnienie Boga? Tak, jest jeden. Widoczny w twoim domu w lustrze. Tak, ty jesteś dowodem na Boga, jedynym przekonującym.
Na proste sposoby. Podziel swój chleb z głodnym. Wprowadź biednych do domu. Nagiego, którego akurat ujrzysz, przyodziej. Nie odwracaj się od współziomków. Pokrzep przygnębionego. Tak jak Chrystus na krzyżu, o którym mówi święty Paweł w drugim czytaniu. To tam na krzyżu jest najbardziej dowodem na to, kim Bóg jest i jaki Bóg jest. Najbardziej przekonującym dowodem. Jest taka ładna opowieść o pobycie Gandhiego w Rzymie. Gandhi zwiedzał muzea watykańskie, no i gwóźdź programu Kaplica Sykstyńska z freskami Michała Anioła. Zwłaszcza z tym monumentalnym freskiem przedstawiającym sąd ostateczny. To jest w ogóle ciekawe, bo Michał Anioł dwa razy malował w Kaplicy Sykstyńskiej. Najpierw jako młody człowiek malował sufit. W ogóle koledzy artyści go podpuścili wtedy, bo on był do tej pory znany jako rzeźbiarz. Polecili go papieżowi jako malarza, licząc, że się skompromituje. Nie skompromitował się, znamy wszyscy te freski, zwłaszcza ten ze stworzeniem Adama, gdzie Bóg dotyka tym sugestywnym gestem swoim palcem palca Adama, wlewa w niego życie. Sufit maluje młody człowiek, pełen energii, zanurzony w duchu renesansu, wiary w człowieka, w jego potęgę, w jego piękno, w jego szlachetność. Po latach kolejny papież zatrudnia Michała Anioła jeszcze raz, żeby wymalo- zamalował ostatnią pustą ścianę, ścianę ołtarzową. I to już maluje człowiek, którego życie, mówiąc brutalnie, przeorało. Maluje to człowiek, który doświadczył i w swoim osobistym życiu bardzo trudnych doświadczeń, też własnego grzechu, i w życiu społecznym trudnych wydarzeń historycznych. Znamy ten fresk, sąd ostateczny, monumentalny, przerażający. Chrystus podobny do antycznego bóstwa, bardzo podobny zresztą do rzeźby Apolla Belwederskiego, też przechowywanej w muzeach, prawdopodobnie nią się Michał Anioł inspirował. Stoi, wszyscy, wszystkie pozostałe postaci na tym fresku odwracają od niego wzrok. Nikt nie ma odwagi na niego patrzeć. Sugestywna wizja zostawiona przez Michała Anioła u końca jego życia, ostrzeżenie. Uważaj, człowieku, bo będziesz sądzony ze wszystkiego. Uważaj, bo, bo ten sąd będzie dla ciebie trudny. Mahatma Gandhi miał wejść do kaplicy Sykstyńskiej.
Rzucić wzrokiem na ów fresk i zatrzymać wzrok na krzyżu, który stoi na ołtarzu u podnóża tej ściany. I przez długie minuty wpatrywać się w ten krzyż i ocierać łzy. A potem powiedzieć na ten krzyż wskazując, to wystarczy, aby mnie poruszyć. Tego nie potrzebuję. W naszej polskiej historii podobna w pewien sposób jest historia świętej Jadwigi Andegaweńskiej. Młodziutka dziewczyna, która zostaje królem Polski. I za chwilę staje przed dramatyczną decyzją, która z jednej strony jest decyzją odnośnie jej prywatnego życia, z drugiej strony życia państwowego, losów Polski, Litwy na, na długie lata, na długie wieki. Zawrzeć, zostać żoną Wilhelma Habsburskiego, któremu de facto była zaślubiona od kołyski, a ówczesne prawo kanoniczne mówiło, że już nawet nie musi się odbyć powtórna ceremonia zaślubin, wystarczy, że spędzą ze sobą noc. Czy zerwać te zaślubiny kołyskowe z Wilhelmem, którego znała, prawdopodobnie kochała całą siłą młodzieńczego serca, i wyjść za Jagiełłę, dużo starszego, nieznanego, przedstawianego wielokrotnie jako, jako ktoś z innego już kręgu kulturowego. Matejko wymalował taką też dość sugestywną scenę, jak ta młodziutka Jadwiga z toporem stoi przed drzwiami bocznymi prowadzącymi z zamku do miasta i chce te drzwi wyrąbać, bo jej je zamknięto, aby nie uciekła z Wawelu. Jeden ze z dworzan podskarbi chyba zasłania swoim ciałem te drzwi, ale, ale to tylko wyobraźnia malarska Matejki. Kto inny Jadwidze te drzwi zasłonił. Ktoś rozpięty w katedrze wawelskiej na tak zwanym czarnym krucyfiksie, przed którym Jadwiga długie godziny klęczała, mocując się ze sobą, ważąc racje, pragnienia, aż w końcu usłyszała z tego krzyża jedno zdanie. Fac quod vides. Rób to, co widzisz. Rób to, co widzisz. Mamy szczęście mieć tu w naszym kościele jeden chyba z piękniejszych krucyfiksów w Warszawie.
Rób to, co widzisz. Okaż się tym, kim jesteś, dzisiaj i jutro. Jesteś solą. Jesteś światłem. Wobec tych, do których dzisiaj wracasz, wobec tych, wśród których jutro będziesz. Bądź tym, kim jesteś. Nie zwietrzej. Nie schowaj się pod garnkiem, żeby się udusić. Niech Ewangelia nie będzie utopos, nie w tym miejscu. Niech nie będzie w nas obezwładniona przez nasze gdyby. Jesteście, mówi Jezus, patrząc na każde z nas dzisiaj. Jesteście solą i światłem, bo ja was tym czynię. Amen.